Ludzie wierzą w bezpieczeństwo konta. Bogaci wiedzą, co dzieje się w tle. Wyobraź sobie, że masz na koncie 100 tysięcy złotych. Patrzysz na ekran telefonu. Tam czarno na białym saldo dostępne. Czujesz się bezpieczny. W końcu to bank, prawda? Ale teraz zatrzymaj się na moment i zadaj sobie pytanie, gdzie fizycznie są te pieniądze? Nie masz ich w kieszeni. Nie ma ich w sejfie. Nie leżą na twoim biurku ani nawet w żadnym realnym miejscu. To tylko liczba w systemie. A system, jak każdy system, można wyłączyć, zresetować, zmodyfikować. I właśnie dlatego bogaci nie trzymają swoich pieniędzy w bankach, bo wiedzą, że konto bankowe to nie sejf, to tylko obietnica. A obietnice systemu mają swoją datę ważności. Historia, która się nie uczy, czyli bankructwa, blokady i grabieże legalne. Pamiętasz rok 2013? Cypr. Pewnego dnia ludzie obudzili się i nie mogli wypłacić swoich pieniędzy. Rząd ogłosił tymczasowe zabezpieczenie, zablokowano dostęp do kont. A potem potrącono z oszczędności opłatę ratunkową. Legalnie. Bogaci nie są zaskoczeni takimi sytuacjami. Oni je przewidują, bo wiedzą, że bank to instytucja prywatna, która gra z rządem i bankiem centralnym. A w kryzysie najpierw ratuje się system, dopiero potem ludzi. Jeśli jesteś jednym z milionów, jesteś numerem w kolejce. Jeśli jesteś jednym z bogatych, masz plan B, C i D. I z reguły nie trzymasz dużych pieniędzy w banku, bo wiesz, że pieniądze tam nie są twoje, są do twojej dyspozycji, dopóki system się zgadza. Bank działa jak kasyno, tylko zawsze wygrywa dom, w kasynie możesz wygrać, ale tylko wtedy, gdy właściciel na to pozwoli. Z bankiem jest podobnie. Twoje pieniądze są tam tylko wtedy, gdy bank uzna, że może ci je dać. Ludzie nie rozumieją, że bank nie przechowuje ich pieniędzy. On ich używa. Każde 1000 złotych, które wpłacasz na konto, bank może rozmnożyć w systemie rezerw cząstkowych. Czyli z 1000 złotych bank tworzy 10 tysięcy złotych w postaci kredytów. To, że masz na ekranie swoje saldo, nie oznacza, że te pieniądze są w sejfie. One są już pożyczone komuś innemu, może firmie, może komuś, kto kupił właśnie mieszkanie, którego nawet nie widzisz. Bogaci to wiedzą. Dlatego nie trzymają gotówki w systemie, który działa jak dźwignia na sterydach. Wiedzą, że w kryzysie kasyno się zamyka, a ci, którzy byli przy stołach bez planu awaryjnego, zostają bez żetonów. Pieniądze kontra majątek, czyli dlaczego bogaci kochają aktywa. Jest różnica między pieniędzmi a majątkiem. Większość ludzi myśli, że to to samo, ale bogaci wiedzą. Pieniądze to tylko narzędzie. Majątek to siła. Pieniądze mogą zostać dodrukowane, zamrożone, opodatkowane, zablokowane, ale jeśli masz aktywa, ziemię, złoto, nieruchomości, udziały, jesteś poza systemem. Masz coś, czego nie można skasować jednym kliknięciem. Dlatego bogaci trzymają tylko tyle pieniędzy w banku, ile muszą. Resztę lokują tam, gdzie system nie sięga. Nie po to, żeby się ukrywać. Po to, żeby przetrwać, gdy system zacznie tonąć. I żeby nie musieć pytać kogokolwiek o pozwolenie, kiedy chcą skorzystać ze swojego majątku. Kto trzyma pieniądze w banku, ten płaci za inflację.
To, że twoje pieniądze są bezpieczne w banku, to jedna iluzja. Ale jest druga, groźniejsza. To iluzja, że one tam mają wartość. Wyobraź sobie, masz na koncie 50 tysięcy złotych. Za rok, przy inflacji 10%, możesz za to kupić o 5 tysięcy złotych mniej. Nie musisz niczego robić, by tracić pieniądze. Wystarczy, że je masz. To jak opłata za przechowywanie złudzenia. Inflacja to cichy złodziej, który działa nocą. Nie zabiera ci gotówki z portfela. Zabiera siłę nabywczą, czyli to, co naprawdę się liczy. Bogaci tego nie tolerują. Dlatego ich pieniądze pracują. Są w obrocie, w inwestycjach, w aktywach. Nie czekają, aż inflacja je pożre. Zwykły człowiek myśli, mam oszczędności, jestem bezpieczny. Bogaty wie, jeśli moje pieniądze nie zarabiają, to umierają. Jak banki zarabiają na tobie i nie muszą ci o tym mówić. Bank jest jak idealny biznes. Dostaje coś za darmo. Twoje pieniądze. I robi z tego coś, co przynosi zysk, czyli kredyt. Za twoje 10 tysięcy złotych na koncie bank daje komuś kredyt gotówkowy na 15% rocznie. A tobie? Może 1%, o ile masz dobre konto. Różnicę zgarnia on, ale to jeszcze nic. Twoje dane, twoje transakcje, twój profil konsumencki to dziś złoto. Bank wie, gdzie robisz zakupy, co kupujesz, ile masz rat, jak często płacisz kartą. To jest wykorzystywane do modelowania ofert, ryzyk, a nawet sprzedawane dalej. A ty nadal myślisz, że to tylko konto osobiste. Bogaci znają tę grę. Dlatego nie grają w nią z pozycji klienta detalicznego. Oni grają z pozycji udziałowca, właściciela, partnera albo po prostu poza systemem. Dlaczego prawdziwe pieniądze nie są cyfrowe? I jak bogaci chronią wartość? Cyfrowe pieniądze to wygoda. Klik, przelew, Blik, Apple Pay. Ale ta wygoda ma swoją cenę, pełna kontrola. Bank wie, ile masz, kiedy, gdzie i na co wydajesz. A co jeśli system uzna, że coś jest podejrzane? Blokada, weryfikacja, ograniczenie dostępu. Nie, nie musisz być przestępcą. Wystarczy, że system uzna inaczej. Dlatego bogaci inwestują w to, co nie jest zależne od systemu. Złoto, srebro, ziemia. Kryptowaluty, ale nie na giełdzie, tylko na własnym kluczu. To wszystko ma jedną wspólną cechę. Nikt nie może ci tego wyłączyć jednym kliknięciem. Prawdziwe pieniądze to te, które możesz dotknąć, przenieść, wymienić, bez pytania kogokolwiek o pozwolenie. System dąży do tego, by wszystko było cyfrowe. CBDC, Central Bank Digital Currency, to nie przyszłość, to już się dzieje. I właśnie dlatego bogaci, zanim będzie za późno, wychodzą z cyfrowej matni. Zabezpieczają to, co naprawdę ma wartość, bo wiedzą, że jeśli nie masz kontroli nad swoimi pieniędzmi, to ich nie masz. Jak myślą bogaci i co możesz zrobić już dziś?
Bogaci nie są paranoikami. Są realistami. Wiedzą, że system finansowy działa, dopóki działa. A kiedy przestaje, wszyscy chcą się ratować w tym samym momencie. Dlatego nie czekają. Nie trzymają pieniędzy w banku, bo tak trzeba. Tworzą własne zasady. Aktywa. Dywersyfikacja. Kontrola. Edukacja. Nie pytają, czy to się kiedyś zawali. Pytają, jak się przygotować, żeby wtedy nie tylko przetrwać, ale wygrać. I ty też możesz zacząć tak myśleć. Zacznij od małych kroków. Ogranicz trzymanie gotówki w banku. Zbuduj rezerwę w aktywach fizycznych. Edukuj się. Codziennie, świadomie. Nie ignoruj tego, co się dzieje w tle. Bogactwo nie polega na tym, ile masz na koncie. Bogactwo to wolność wyboru, gdy system mówi, że nie ma wyboru. Jeśli ten materiał otworzył Ci oczy, nie zatrzymuj się. Kliknij subskrybuj. To nie koniec, to dopiero początek. Na kanale Strategie Bogactwa dowiesz się, jak myślą ci, którzy nie boją się żadnego resetu. Bo oni nie grają w cudze gry. Oni tworzą własne.